Wracamy do VAT-u, tylko że w gastronomii. Do czego 5% VAT-u? Przede wszystkim do trwałych produktów spożywczych, czyli mięso, warzywa, owoce, pieczywo trwałe, czy na przykład gotowe produkty przeznaczone do sprzedaży bezpośredniej, tak jak mrożonki. Nie dotyczy produktów powyżej 1,2% alkoholu. 8%, czyli usługi gastronomiczne, a więc przygotowanie i serwowanie posiłków, które są gotowe do spożycia. Stawkę tę będą stosować lokale z obsługą kelnerską, samoobsługowe czy usługi cateringowe. Wyjątek stanowią napoje, które posiadają często wyższą stawkę VAT-u. A skoro o napojach, to 23% VAT-u będzie stosowane przy kawie, herbacie, wodzie gazowanej czy napojach alkoholowych, a także dania z owocem morza będą miały tę stawkę. Pamiętaj, ważne jest, czy sprzedajesz konsumentowi na miejscu, czy na wynos. Dlaczego? Jedzenie na wynos ma stawkę VAT-u 8%, a na miejscu 5%. Filmik ten nie jest doradztwem. Jest on tylko zobrazowaniem niektórych stawek VAT-u i produktu. Pamiętaj, każdy przypadek należy skonsultować indywidualnie, np. z doradcą podatkowym, aby uniknąć tym samym problemu z Urzędem Skarbowym.